Hej, z tej strony Hejtazz, zapraszam was bardzo serdecznie do nowego filmu i dzisiaj chciałbym sobie porozmawiać trochę, bo ARG już się skończyło, koniec ARG chapteru 4, teraz jest długa przerwa dla mobów. ARG zaczęło się 25 lipca, a skończyło się 19 listopada, czyli bardzo długo dość trwało. Jednakże nie będę tutaj wychwalał twórców oraz wychwalał tego ARG, ma bardzo duże minusy, o których dzisiaj sobie porozmawiamy i wypowiem się na temat ARG. Jak sami wiecie, to jest moje pierwsze ARG, do którego się przyłączyłem przed chapterem czwartym. Był jeszcze chapter trzeci ARG, chapter drugi ARG, były jeszcze jakieś tam takie mini, takie NFT, które wszyscy pamiętamy, jakieś poboczne ARG właśnie do Project Playtime. W końcu udało mi się zrobić sobie content teoretyczny, który bardzo uwielbiam i dołączyłem się do tego ARG. W końcu jakąśkolwiek dodałem cegiełkę od siebie do tego ARG, porozwiązywałem trochę, było naprawdę fajna zabawa z tym, trochę było to rozwiązywane ze społecznością, ale też sam trochę sobie pogrzebałem na przykład szyfrem Cezara i innymi też szyframi oczywiście do spektrogramu, do Audacity też sobie wrzucałem. Było fajnie, było naprawdę fajnie. Żałuję, że nie robiłem tego od chapteru drugiego, ale wtedy po prostu ja nie czułem weny po prostu do tego. Szczerze muszę wam powiedzieć, że robienie tego ARG teraz, to żałuję, że wtedy nie zabrałem się za to, bo też miałem kilka teorii. Wiedziałem trochę tego wszystkiego, co zostanie dodane i jak wyglądać będzie sama gra. Teorie nie zawsze się sprawdzają, zacznijmy od tego. To są właśnie teorie. Jedna się sprawdza, jedna się nie sprawdza. Trudno, zdarzy się. Jednakże kilka z moich teorii się sprawdziło, jak na przykład, że Sawyer przeżył w jakiśkolwiek sposób, prawda, The Hour of Joy, że możliwe, że inni też przetrwali. Ktoś wiedział o The Hour of Joy. I raz nawet powiedziałem teorię, nie pamiętam w którym odcinku, bo tych odcinków jest masa teraz, <laughs> że powiedziałem, że to Sawyer wymyślił The Hour of Joy i w jakimś stopniu po prostu Sawyer ukręcił jakby wszystkim rogi i to ja jestem ten zły i ja was tutaj nauczę moralów. I teraz tak, zacznijmy sobie od tego, że... Bo ja nie udzielałem się w poprzednich, ale oglądałem teorię, jak ludzie rozwiązują. Ja przy tym byłem, ale nie dokładałem swojej cegiełki. Jakby nie poszukiwałem, nie dodawałem nic, tylko po prostu patrzyłem, pisałem, że to bardzo interesujące, etc., etc. Właśnie pomiędzy tymi ARG a tym teraz, co mamy, jest bardzo duża różnica oraz bardzo duża przepaść. Po pierwsze, to ARG widać, że zostało zrobione na odwal się i na szybko. <laughs> Zacznijmy od tego, bo bardzo szybko pokazali nam wszystkie potwory. Znaczy, z dużą łatwością poznaliśmy kilka potworów i od razu pokazali nam Yarnaby'ego, pokazali nam jego wygląd, gdzie to do Catnapa, żeby się dostać, jak wygląda potwór antagonista, to trzeba było spędzić dużo czasu i bardzo długo czasu Ludzie szukali, kto będzie tym antagonistą. Tutaj to zajęło chwilę, oczywiście nie wiemy, czy na pewno Yarnaby jest antagonistą, bo możliwe, że Sawyer będzie antagonistą, co jest w ogóle, już od dawna każdy wie, że Sawyer będzie antagonistą, tylko nie wiadomo, jak on wygląda, po prostu. To ARG zostało tylko po to, żeby wypromować niektórych twórców, bo zacznijmy od tego, że to ARG zostało zrobione i wyłącznie dla ludzi z Discorda, i wyłącznie dla twórców Partner in Crime. Przynajmniej ja mam takie wrażenie, że jeżeli ktoś coś za szybko odkrył, to był uciszany, grożony i banowany, więc to jest coś, czego mocno nie popieram. I jeżeli tworzycie jakieś ARG, żeby ludzie tworzyli teorię, żeby ludzie odkrywali sekrety, prawda? Żeby ludzie pokazywali, że angażują się w daną rzecz stworzoną przez twórców Mob Entertainment, to zamiast ich banować, powinniście pochwalić, powiedzieć: wow, ty jesteś naprawdę dobry. Ktoś z twórców szybko odpalił live'a, czy tam nagrał odcinek i wow, zobaczcie, i wtedy wy go możliwe głaszczecie po głowie, co jest delikatnie, no, śmieszne, bo widać, że to ARG zostało stworzone po to, żeby wybić kilku twórców. Sheep, którego bardzo doceniam, którego bardzo lubię, jego live'y są świetne, jak odkrywa teorię. Jak on ma streama, czy przed streamem oni się zachowują, wiecie, dają szczegóły, jakiś ten itp., i żeby to Sheep szybko zrobił, a po jakimś czasie, jak już Sheep jest blisko, to oni nagle przestają już to robić i dają, żeby on rozwiązał. Dziwnie się na to patrzy, bo jakby ARG za wszystkich, a jak ktoś za szybko rozwiąże lub ktoś odpali streama, jakiś większy twórca, to oni szybko się angażują, a jak jakiś mały twórca coś pokaże i odkryłem, to dostaje ostrzeżenie, więc no to jest akurat słabe, jeżeli mam być szczery i nie do końca pochwalam taką metodę. Też to ARG było robione strasznie szybko, bo poprzednie ARG to było tak powoli, powoli, tak dodawane, prawda? Dodawane, ujawniane, nie? A tutaj tak trrr, szybko z karabinka, żebyśmy zdążyli do stycznia, nie? Bo jeszcze w grudniu mamy przerwę. No strasznie nie leży mi to ARG, jeżeli chodzi właśnie pod tym względem, że no, że tak szybko to robią i oni z tym ARG nawalili, co chwila coś było, co chwilę ten. W tygodniu to chyba z 3 filmy wrzuciłem z ARG i no to jest mocne, to jest za szybko nawet, jeżeli chodzi o ARG, bo tu nawet nie ma czasu na teorię. A tak i z innej beczki będę tworzył też teorię oraz recenzje innych gier, żeby po prostu ten kanał nie był zasypywany tylko Poppy Playtime, czy też po prostu Garten of Banbanem, a jest bardzo dużo fajnych gierek, tak jak Poppy Playtime, które wymagają ode mnie uwagi. Ja byłem Hejtazz, do zobaczenia w kolejnym odcinku, subskrybuj, lajkuj, komentuj, cześć!